O królu elfów Gil-galadzie śpiewano smętną pieśń w gromadzie. Ostatni to monarchów wzór, w kraju od morza aż do gór. Miecz jego długi, lanca lekka, hełm było widać już z daleka, a srebrnej tarczy lśniły wraz odbite krocie złotych gwiazd. Gil-galad jest dosyć smutną i zapomnianą postacią, a raczej może nieznaną. Jest to ten elf, który poprowadził wojska ostatniego sojuszu i to on oraz Elendil stali za tym, że Sauron pod koniec drugiej ery został pokonany. Ereinion, zwany Gil-galadem, to elf urodzony w Eldamarze w roku tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym lat drzew. Był on jeszcze młodym elfem, gdy razem z Noldorami przechodzili z Valinoru do Śródziemia i również podczas trwania pierwszej ery był na tyle młody, że historia nie odnotowała żadnych znaczących jego aktów. Często napotkać można kłótnie albo spory odnośnie tego, kto jest ojcem Gil-galada. Imienia jego matki i tak nie znamy, ale co do jego ojca, ludzie czytający sam Silmarillion oraz niedokończone opowieści twierdzą, że ojcem Gil-galada jest Fingon. Natomiast ludzie, którzy postanowili przeczytać historię Śródziemia, twierdzą, że jest nim Orodreth. Dlaczego wystąpiło takie nieporozumienie? Nim przejdę do historii samego Gil-galada, pozwólcie, że omówię ten ojcowski problem. Zacząć muszę od tego, że Silmarillion, jaki możemy obecnie przeczytać, został wydany cztery lata po śmierci Johna Tolkiena przez jego syna Christophera. Wcześniej jednak Silmarillion nie był nawet w połowie tak przeredagowany, jak ta, w cudzysłowie, finalna wersja z roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego. Po śmierci swojego ojca Christopher postawił sobie za cel wydać jego opus magnum, które nigdy nie ukończył. Dlatego zaczął zbierać wszystkie papiery zapisane przez swojego ojca i próbował je już wcześniej jakoś poukładać, o czym są, z jakiego mogą być mniej więcej roku. No i tak mniej więcej Christopher odnalazł, że pod koniec lat pięćdziesiątych Tolkien zapisał sobie na marginesie jednej z kartki, że Gil-galad jest synem Fingona. Tak oto podczas redagowania tych zapisków Christopher, wydając Silmarillion, napisał po prostu, że ojcem Gil-galada jest właśnie Fingon. Jednak kilka lat później, gdy, jak podkreślam, ja to rozumiem, Christopher lepiej zaznajomił się z całością, jak mnie tu pamięć nie myli, kilku albo nawet kilkunastu tysięcy różnych zapisków, kartek i mógł to wszystko lepiej przeredagować. Dlatego zaczął wydawać History of Middle-earth, żeby pokazać, jak zmieniał się ten drugi świat jego ojca na przestrzeni całego jego życia. I dopiero tam, w ostatnim tomie The Peoples of Middle-earth, Christopher przeprosił i poprawił błąd, że Gil-galad nie jest synem Fingona, tylko Orodretha.
Można to przeczytać w rozdziale The Shibboleth of Feanor, gdzie jest podrozdział The Parentage of Gil-galad. Christopher Tolkien zapisał tam mniej więcej coś takiego. Mój ojciec początkowo zakładał, że Gil-galad był synem Felagunda, króla Nargothrondu, i pozostało to jego przekonaniem aż do zakończenia Władcy Pierścieni. W opublikowanym tekście Silmarillionu Fingon jest redakcyjną zmianą Felagunda oraz mówi się, że Felagund odesłał swoją żonę i syna Gil-galada z Nargothrondu do przystani Falas dla ich bezpieczeństwa. Jednak w Tales of Years jest wspomniane, że Gil-galad był synem Felagunda, a Galadriela była jego siostrą. Dopiero później w procesie zmian Tolkien zapisał, że Finrod właśnie zostawił swoją żonę w Valinorze, a w Śródziemiu nie urodziły mu się żadne nowe dzieci, więc Gil-galad musiał zmienić ojca. Dlatego też padło na Orodretha. Zmiany te przypisywane są mniej więcej na lata tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt do tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć. Ale tu też pojawia się pewien problem, o którym rozmówię nieco później. Jednak dla ogólnego uproszczenia mogę powiedzieć, że zmiany ojca, ojcostwa Gil-galada wyglądały następująco. W pierwszym zamyśle był to Felagund, następnie Fingon i finalnie Orodreth. Teraz, skoro wytłumaczyłem, kto dokładnie w tych finalnych zapiskach jest ojcem Gil-galada, to mogę wrócić do historii o samym Gil-galadzie. Za dużo informacji o tym, co Gil-galad robił podczas pierwszej ery, nie mamy. Jest wzmianka, że gdy Dagor Bragollach, czyli bitwa Nagłego Płomienia, spustoszyła część Beleriandu, to Gil-galad był jeszcze mały i znajdował się daleko od teatru tych działań wojennych. Jego ojciec, Orodreth, zarządzał wtedy warownią Minas Tirith na wyspie Tol Sirion. Niestety warownia ta została zdobyta przez Saurona, a Orodreth musiał uciekać do Nargothrondu, do królestwa Finroda, jego wujka. Gil-galad jednak został wysłany razem ze swoją matką do elfa Círdana, przebywającego w Falas. W ten oto sposób Orodreth najprawdopodobniej chciał zabezpieczyć swoją linię, bowiem w Nargothrondzie stał się on później następcą tronu zaraz po Finrodzie. Może nie jakimś bardzo ważnym elementem historii, ale jednak wartym wymienienia jest to, że siły Morgotha, po tym jak zdobyły fortecę Minas Tirith, której nazwę przemianowano na Tol Ingaroth, pozwoliło to im na swobodniejsze wypady orków na środkową część Beleriandu. Finrod, który postanowił pomóc człowiekowi imieniem Beren, zginął w Tol Ingaroth nieco później i to właśnie Orodreth stał się początkowo królem regentem Nargothrondu, a później po prostu pełnoprawnym królem. Jednak tytuł tego najwyższego króla wszystkich Noldorów przypadł Turgonowi z Gondolinu. Po klęsce w Nirnaeth Arnoediad, czyli bitwie nieprzeliczonych łez, północno-zachodnia strona Beleriandu była pod niemalże całą kontrolą Morgotha. Dlatego mógł on śmielej atakować zachodni Beleriand. Kilkanaście lat później upadł Nargothrond, a Orodreth został zabity i w następnej kolejności zaatakowane zostały tereny Brithombaru i Eglarastu. Dlatego Círdan i inni mieszkańcy Falas postanowili opuścić te tereny i udali się do ujścia rzeki Sirion oraz na wyspę Balar.
Mogę szczerze powiedzieć, że dopiero od tego momentu Gil-galad zaczyna być w jakimś stopniu widoczny w tych całych annałach Śródziemia. W czterysta dziewięćdziesiątym piątym roku ginie jego ojciec i Gil-galad ucieka do właśnie ujścia Sirionu, a piętnaście lat później zabity zostaje Turgon podczas upadku Gondolinu. W linii rodu Fingolfina, która to stała się linią królewską w Beleriandzie, nie ostał się już w sumie nikt. Kolejnym elfem, który mógłby stać się najwyższym królem Noldorich, był właśnie Gil-galad z linii Finarfina. I tak też się stało, w pięćset dziesiątym roku to Gil-galad stał się królem wszystkich Noldorów w Śródziemiu. Był on czwartym i jak się też okaże pod koniec tego filmu ostatnim królem Noldorów w Śródziemiu. Chcąc wyznaczyć wiek Gil-galada, może nie będę dokładnie starał się wyliczyć tego co do dnia, jednak jeżeli uznamy, że Gil-galad urodził się w tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym roku drzew w Valinorze i pozostał tam do tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego piątego roku, to zaokrąglając wedle rachuby jeden rok na Valinorze równa się dziesięć lat w Śródziemiu, Gil-galad opuszczając Valinor miał lat mniej więcej sto czterdzieści. I jak dodamy do tego kolejne pięćset dziesięć, jakie spędził w Beleriandzie do momentu, gdy został królem, to wyjdzie nam, że miał około sześćset pięćdziesiąt lat. Jest to o tyle ciekawe, że wcześniejsze i o wiele częściej szacowane przypuszczenia wieku Gil-galada to siedemdziesiąt do osiemdziesięciu lat i zakładały one, że Gil-galad urodził się jeszcze właśnie w Beleriandzie. Jednak informacja o narodzinach Gil-galada w tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym roku drzew jest podana dopiero w książce Natura Śródziemia. I przy okazji wywraca do góry nogami cały system liczenia lat elfów. Lat w Valinorze, no i oczywiście w Śródziemiu. Wcześniej przyjmowaliśmy, że jeden rok na Valinorze to dziesięć lat w Śródziemiu. Mniej więcej, bo było to około dziewięć i ileś tam dni. Natomiast wedle natury Śródziemia, jeden rok na Valinorze to sto czterdzieści cztery lata w Śródziemiu. Tolkien zapisał sobie, że Gil-galad został królem Lindonu około roku dziesiątego do dwudziestego drugiej ery i musiał mieć już wtedy dwadzieścia pięć lat. Tu oczywiście chodzi o te lata elfie. I są one liczone stosunkowo albo jeden do stu czterdziestu czterech w Valinorze lub jeden do stu w Śródziemiu. I w ten sposób określony został wiek Gil-galada oraz to, że musiał się właśnie urodzić w roku co najmniej tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym. Pomyślałem, że dodam tę informację, mimo że z jednej strony jest ona w ogóle nieistotna, to jednak jeżeli podałem już wcześniej, że Gil-galad urodził się właśnie w roku tysiąc czterysta osiemdziesiątym pierwszym, to warto właśnie wytłumaczyć, skąd się to wzięło. Powrócę teraz do problemu z Orodrethem. Wiek Gil-galada kompletnie nie zgadza się z tym, że Orodreth miałby być jego ojcem. Z przyczyny takiej, że żoną Orodretha jest nienazwana elfka ze szczepu Sindarów, a Sindarowie zamieszkiwali Beleriand i nie byli obecni w Valinorze.
Za sindarską matką przemawia również samo imię Gil-galad, oznaczające coś a la błysk gwiazd, światłość gwiazd albo lśnienie gwiazd. Jest to sindarskie imię oraz najpewniej jest to matczyne imię. A wiąże się ono z włosami Gil-galada, które miały być albo srebrzyste, albo czarne i przytykane srebrzystymi pasami. Podobny człon ma sindarskie imię Galadrieli. Zarówno tu i tam występuje Galad, czyli lśnienie. Biorąc pod uwagę jak wiele z różnych współczynników, bezpiecznie jest założyć, że Gil-galad przyszedł na świat właśnie w Beleriandzie. Miało to miejsce mniej więcej w okresie czterystuletniego spokoju. I że jego ojcem właśnie jest Orodreth, który ożenił się w Beleriandzie z jakąś Sindarką, której imienia niestety nie znamy. Do końca pierwszej ery Gil-galad razem z Círdanem pozostali już na wyspie Balar. Można znaleźć czasami spekulacje ludzi, czy Gil-galad brał udział w Wojnie Gniewu, czyli tym czterdziestoletnim konflikcie pomiędzy Valarami i wszystkimi wolnymi ludami Beleriandu, a Morgothem i jego plugastwami. Według mnie Gil-galad mógł być aktywny na naradach wojennych, o ile takie miały miejsce oczywiście, czy udzielał pomocy rannym, w końcu został najwyższym królem Noldorów, a to z czymś się wiąże. Tutaj jest też taka moja teoria, że podczas Wojny Gniewu Gil-galad otrzymał właśnie z Valinoru swoją broń, którą to już będzie się później posługiwał, czyli włócznię Aiglos, dzięki której mógł chociażby prowadzić ocalałe elfy Beleriandu do walki z Morgothem. Koniec Wojny Gniewu oznaczał koniec pierwszej ery, a to z kolei oznaczało praktycznie kompletne zatopienie Beleriandu, już i tak potwornie zniszczonego przez wojnę. Jednak by mieć pewność, że w tunelach drążonych przez sługi Morgotha pod Beleriandem nic się nie ostało, to właśnie praktycznie cały ten teren został zatopiony. Gil-galad natomiast ustanowił na ostatnim skrawku Beleriandu, który przetrwał, swoje królestwo nazwane Lindon. Lin oznacza śpiewać albo pieśń, więc Lindon może oznaczać krainę muzyki albo krainę śpiewaków. Chociaż nie brzmi to tak fajnie jak po angielsku Land of Singers. Tereny Lindonu rozciągały się na dawnych i właśnie pozostałych terenach zwanych Ossiriand. Były to tereny pomiędzy Górami Błękitnymi i wliczano w to jeszcze Zatokę Lun i port nazwany oczywiście Szare Przystanie Mithlond. Naprawdę dużo elfów rozpoczęło drugą erę Śródziemia właśnie w Lindonie. Dopiero z Lindonu kierowali się oni w inne miejsca terenu zwanego Eriador. Tak chociażby postąpiła Galadriela czy Celebrimbor, który założył Eregion. Lindon po pewnym czasie opuściły również elfy ze szczeru Sindarów i Nandorów. Nie wszystkie oczywiście, jednak spora ich część postanowiła odejść głównie przez fakt, że Lindonem rządził właśnie Gil-galad, który był Noldorem, a ze względu na dawne zwady elfy te nie chciały być pod rządami Noldora.
Praktycznie dziewięć pierwszych wieków drugiej ery elfy, Gil-galada, jak i on sam żyły w błogim spokoju w tym królestwie. W tym też okresie do Śródziemia przybywały statki Numenoru. Jednym z tych statków przybył książę Aldorian, który swoimi żeglarskimi wyprawami nawiązał na przestrzeni właśnie kolejnych lat bardzo mocną przyjaźń pomiędzy elfami z Eriadoru a ludźmi Numenoru. Prawdę mówiąc, Elrond, prawa ręka Gil-galada, był bratem Elrosa, pierwszego króla Numenoru, tak więc każdy kolejny władca Numenoru i jego dziedzic był pokrewny z Elrondem. Razem z wizytą księcia Aldariona w roku osiemset osiemdziesiątym drugim drugiej ery Gil-galad przekazał list do ojca Aldariona, Tar Meneldura, że na wschodzie Śródziemia pojawił się nowy cień. I nie jest to jakaś tam tyrania złego człowieka, jak to właśnie Aldarion mógł opisywać, ale sługa Morgotha. I elfy mogą potrzebować pomoc Numenoru, bowiem Eldarowie nie sprostają temu w pojedynkę i stare sojusze muszą pozostać utrzymane. I tak też trochę ponad sto lat później Sauron, znudzony byciem grzecznym, postanowił, że postara się opanować Eldarów zamieszkujących Śródziemie. Nie był on jeszcze wtedy na tyle silny, by móc zaatakować oczywiście Eldarów, chodzi mi tutaj, że nie miał odpowiednich wojsk. Dlatego w jego głowie powstał niezwykle skomplikowany pomysł. Najpierw przybrał postać pięknej istoty, jakby jakiś sługa Valarów przybył do Śródziemia prosto z Valinoru, i tak też Sauron nazwał się Anatarem, czyli panem darów, i udał się do Eriadoru, by spróbować wkraść się w łaski elfów. Jednak Gil-galad i Círdan oraz Elrond z Lindonu czuli, że coś jest nie tak i nie chcieli mu zaufać. Tak samo uczyniła Galadriela przebywająca w Eregionie, jednak to nie ona Eregionem rządziła, a zarządzał tam Celebrimbor, który dał się omotać słowom Saurona, że ten pomoże mu być najwspanialszym kowalem swojego czasu. Tak też Sauron i Celebrimbor rozpoczęli współpracę i cały proces tworzenia pierścieni władzy. Mijały kolejne lata i w tysiąc sześćsetnym roku drugiej ery Sauron uznał, że Celebrimbor i inne elfy z jego cechu zrobiły już odpowiednią liczbę tych pierścieni. Sam on wtedy odszedł do Mordoru i tam wykuł ten jedyny, mający rządzić pozostałymi. Celebrimbor natomiast wykuł jeszcze trzy pierścienie w tajemnicy przed Sauronem. Jednak gdy zrozumiał cel Anatara, gdy przejrzał, że to nie Anatar, a właśnie Sauron, wysłał te trzy pierścienie do Galadrieli, Gil-galada i Círdana. I tak jak Gil-galad praktycznie osiem wieków wcześniej przewidywał, tak w końcu w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym trzecim roku Sauron ruszył i zaatakował Eregion, chcąc zdobyć pierścienie, jakie wykuł dla niego właśnie wcześniej Celebrimbor.
Gil-galad odpowiedział i wysłał Elronda razem z oddziałami elfów oraz posłał statkami elfy do Numenoru, by ludzie szybko mogli pomóc. Po czterech latach Eregion został kompletnie zniszczony, Celebrimbor zabity, a pierścienie zrabowane. Elrond również został pokonany, bowiem siły Saurona były o wiele silniejsze, ale ku szczęściu Elronda, krasnoludy z Khazad-dûm, będące w wielkiej przyjaźni z Celebrimborem, zaatakowały Saurona od tyłu, dzięki czemu Elrond wycofał się, a pomocną cegiełkę postanowiły dołożyć również elfy z Lórinandu. Jednak z powodu wycofania się Elronda i krasnoludów, które po prostu wróciły do Morii i zamknęły drzwi, Sauron mógł przejść naprzód, a jego wojska były w stanie pokonać praktycznie wszystko na swojej drodze. Mimo wszystko udało się go odpierać jeszcze przez trzy lata. Lindon nie upadł, czego nie można powiedzieć o reszcie terenów Eriadoru, które zostały niesamowicie spustoszone przez oddziały Saurona. Jednak w roku tysiąc siedemsetnym przybył Numenor. Połączone wtedy siły Lindonu i Numenoru pokonały wojska Saurona i przepędziły go z Eriadoru. Elrond przez cały ten okres znajdował się na północy, gdzie założył Imladris, do którego ściągało wielu uciekających przed wojną elfów i tam bronili się do momentu pokonania Saurona i wyrzuceniu jego wojsk za rzekę Gwatlo. Kolejny raz Śródziemie mogło odetchnąć. Elrond postanowił pozostać w Imladris oraz stał się zastępcą Gil-galada i jego prawą ręką przy kolejnych wojennych poczynaniach i w sekrecie również Gil-galad przekazał mu swój pierścień władzy. Spokój, jaki panował w Śródziemiu od połowy drugiej ery, nie panował jednak na Numenorze, który im bardziej czas mijał, tym bardziej kolejni królowie odwracali się od elfów i Valarów, aż w końcu kontakt Gil-galada z Numenorem praktycznie się urwał. Sam Sauron przez fakt, że został pokonany właśnie przez Numenor, znienawidził Numenorejczyków jeszcze bardziej od elfów. Orzekł się on w pewnym momencie królem wszystkich ludzi, co jak dotarło do uszu Ar-Pharazona, króla Numenoru, no nie mogło pozostać bez echa i tak gigantyczna armia Numenoru stanęła przed Mordorem, a Sauron, gdy wszyscy jego podwładni odwrócili się od niego w strachu przed właśnie Numenorem, to ten po prostu się poddał, ale zaczął przy okazji działać i mamić króla Numenoru tak, by ten mu zaufał, co w końcu doprowadziło do zatopienia Numenoru. Posłuchać możecie o tym w oddzielnym materiale o Numenorze, jednakże z Numenoru udało się uratować trochę tych, których dusza nie została splamiona złem i dalej byli oni wierni starym prawdom i przysięgom. Zwali się oni wiernymi i po zniszczeniu Numenoru założyli w Śródziemiu dwa królestwa. Arnor na północnym zachodzie, niedaleko Lindonu, oraz Gondor, można powiedzieć w centrum Śródziemia, jakie znamy, zaraz przy granicach z Mordorem.
Na północy właśnie, pomiędzy królestwem Arnoru i Lindonu zapanowała przyjaźń, a Elendil, który był królem wszystkich Dunedainów, chciał żyć w zgodzie z elfami Lindonu i samym Gil-galadem, by mieć pewność i gwarancję pomocy w razie potrzeby. Zatopienie Numenoru przetrwał również Sauron, który po zregenerowaniu swoich sił zaatakował Gondor, co spowodowało reakcję łańcuchową i utworzenie wielkiego sojuszu ludzi i elfów mającego pokonać Saurona. Dowódcami tego sojuszu był właśnie Gil-galad, a jego heroldem Elrond. Natomiast po stronie ludzi był to Elendil i jego synowie Isildur i Anarion. Najpierw wojska Arnoru i Lindonu zebrały się pod Amon Sul. Następnie wyruszyli oni do Imladris, gdzie trzy lata planowali, szykowali zapasy oraz broń, by w końcu wyruszyć w kierunku Mordoru. Ich siły po drodze zasiliły również elfy z Wielkiego Zielonego Lasu oraz Laurelin Dorenan. Następnie również przyłączyły się krasnoludy z Khazad-dûm, jednakże te elfy z Wielkiego Zielonego Lasu i późniejszego Lorien nie uznawały Gil-galada za swojego zwierzchnika, co ciągle właśnie wiązało się z przeszłością i hańbą Feanora oraz jego synów. Sojusz ten mimo wszystko był tak potężny, że oddziały orków, które były wysyłane przez Saurona do spowolnienia go, bały się podejść i nawiązać jakiejś otwartej walki. Ukrywały się albo zachowywały właśnie bezpieczną odległość i tylko paliły to, co znajdowało się przed sojuszem. W końcu jednak sojusz dotarł pod Mordor. Na Dagorladzie stoczono wielką walkę i dzięki temu stopniowo krok po kroku zaczęli oni wygrywać nad siłami Saurona, wdarli się do Mordoru i kolejne siedem lat oblegali tereny naokoło Barad-dûr. Wtedy przyparty do muru Sauron postanowił opuścić swoją wieżę i kierując się w kierunku Góry Przeznaczenia, gdzie jego pierścień miał największą moc, wyrąbywał sobie drogę i nawet udawało mu się powoli przechylać szale zwycięstwa. U podnóża Góry Przeznaczenia wojska Mordoru i Sojuszu ścierały się, plamiąc krwią te tereny, i tam też Sauron zmierzył się z Gil-galadem i Elendilem. Gil-galad walczący swoją włócznią Aeglos i Elendil walczący mieczem Narsil razem ramię w ramię starali się pokonać Saurona, który stał przed nimi w upiornej formie. Wcześniej nikt nie mógł oprzeć się zarówno włóczni Aeglos, jak i Narsilowi. Jednak Sauron miał na swoim palcu pierścień władzy, żarzący się wściekle. Nieprzyjaciel wszystkich wolnych ludów Śródziemia, mimo że przybrał wygląd mroczny, ciemny, jego dłonie były czerwone i rozżarzone jak metal w kuźni. I to właśnie tak walczył, gołymi pięściami, a każde uderzenie dotkliwie parzyło. Walka trwała i Elendil razem z Gil-galadem zadawali rany Sauronowi, który słabł. Gil-galad został zabity, spalony żywcem przez rozgrzane dłonie Saurona, a Elendil, padając martwy, złamał swój wspaniały miecz. Wielcy herosi polegli, ale udało im się również powalić Saurona, który ledwo dysząc nie był w stanie obronić się przed Isildurem, synem Elendila, który chwycił złamany miecz swojego ojca i odciął z dłoni Saurona jego palec z pierścieniem, co doprowadziło do zniszczenia ciała Saurona i ucieczki duszy tego upadłego Majara gdzieś daleko na wschód.
Sojusz zwyciężył. Jednak przypłacił to straszliwymi stratami. Po śmierci Gil-galada zarówno Elrond, jak i Galadriela nie chcieli przejąć tytułu najwyższego króla Noldorów w Śródziemiu. Dlatego też Gil-galad Ereinion był ostatnim, czwartym, najwyższym królem Noldorów w Śródziemiu, ale również tym, który królował najdłużej. Jego imię na zawsze zapisało się na kartach historii Śródziemia, a elfy ułożyły pieśni i poematy, jak znany z Władcy Pierścieni Koniec Gil-galada, który przetłumaczył Bilbo Baggins i którą rozpocząłem oraz zakończę. O królu elfów Gil-galadzie śpiewano smętną pieśń w gromadzie. Ostatni to monarchów wzór, w kraju od morza aż do gór. Miecz jego długi, lanca lekka, hełm widać było już z daleka, a w srebrnej tarczy lśniły wraz odbite krocie złotych gwiazd. Dziś już go nie ma, choć był drzewiej. Gdzie się ukrywa, nikt z nas nie wie. Bo jego gwiazda, pełna lśnienia, w Mordoru spadła wieczny cień. Mam nadzieję, że pomimo zawiłości, jaka panowała w niektórych momentach tego materiału, jak chociażby z ustaleniem, kiedy się urodził, czy kto był ojcem Gil-galada, zrozumieliście tę opowieść i spodobała się wam. Zapraszam oczywiście do komentowania i dzielenia się swoimi spostrzeżeniami zarówno tutaj, jak i na Discordzie. A ja się już pożegnam. Do usłyszenia już wkrótce.